Cześć! Trzynastym szczytem na naszej trasie będzie Babia Góra w Beskidzie Żywieckim. Wysokość tysiąc siedemset dwadzieścia trzy metry, wybitność tysiąc siedemdziesiąt trzy. Najwyższy szczyt Beskidów Zachodnich oraz Beskidu Żywieckiego położony w Babiogórskim Parku Narodowym. Babia Góra jest jednym z najciekawszych szczytów w Polsce. Szczyt ma dwa wierzchołki o niemal identycznej wysokości. Ze szczytu rozciąga się jedna z najlepszych panoram w polskich Karpatach. Stare legendy powiadają, że na szczycie Babiej Góry w Wigilię Dnia Świętej Łucji odbywać się miały sabaty czarownic i diabłów. Stąd pochodzą zapewne obie nazwy szczytu, Babia Góra i Diablak. W masywie miały mieć również swoją podziemną kryjówkę smoki, zsyłające na okolice burze. Na szczyt Babiej Góry ruszymy z Przełęczy Krowiarki, szlakiem czerwonym, głównym szlakiem beskidzkim.